Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie rzecz o kolejnej publikacji naszego instytutu. Tym razem będzie to rzecz bardzo wyjątkowa. Dla wielu kalendarze są tylko elementami, które odliczają kolejne dni do jakiegoś wydarzenia, do urlopu, do imienin, urodzin, ważnej uroczystości w waszym życiu pod tytułem zawarcie związku małżeńskiego. Natomiast dzisiaj chciałem pokazać właśnie kalendarz. Wyjątkowość tego przedmiotu polega na tym, że wszystkie dni miesiąca, które będą odliczały kolejne dni dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, są zilustrowane historycznymi plastronami Startu Gniezno. Nowy rok, a więc miesiąc rozpoczynający kolejny etap w życiu każdego z nas, otwiera plastron z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Dodam tylko, że wszystkie plastrony, wszystkie foty plastronów są to autentyczne zdjęcia przedmiotów pochodzące z mojej kolekcji. Nie ma tutaj zdjęć skanowanych, wyciąganych z jakichś starych fotografii. Także unikalność tego kalendarza polega na tym, że mamy do czynienia z przedmiotami autentycznymi. Kolejne miesiące przechodzimy poprzez kolejne historie sezonów Startu Gniezno. Tu dla przykładu w maju będzie to plastron Triluxu z osiemdziesiątego ósmego roku. Natomiast idąc dwa miesiące dalej, wrześniowy, wrześniowa strona zilustrowana jest plastronem Dark Dogu z dwa tysiące trzeciego roku. Oczywiście historie tych plastronów będą omawiane w kolejnych odcinkach, natomiast teraz chcę tylko zasygnalizować niepowtarzalność i unikalność tego właśnie kalendarza. I kończymy grudzień do dwa tysiące siódmego roku. To był ostatni plastron, bowiem od dwa tysiące ósmego już obowiązywały jednakowe, jednolite stroje, czyli kewlary z, wszyte, z wszytym logotypem, herbem klubu. Tak jak to akurat tutaj mamy na załączonym obrazku obok, obok mnie. Także niejako dwa tysiące siódmy jest tym ostatnim plastronem. Później oczywiście one występowały jako plastrony dla zawodników oczekujących. Klub robił tylko i wyłącznie określoną ilość kewlarów szytych dla danego zawodnika. Natomiast w przypadku przymusowej absencji pod tytułem kontuzja, tudzież udział w jakichś zawodach, gdzie na przykład federacja nie wyraziła zgody na przyjazd, bo był zobligowany do występu na przykład narodowej reprezentacji albo uczestniczył w jakichś eliminacjach krajowych, wtedy w to miejsce powoływany był zawodnik tak zwany rezerwowy, przyjeżdżał w swoim kewlarze, nakładał plastron klubowy, a mam też ich wiele w swojej kolekcji, które również zostaną później zaprezentowane, i startował po prostu. Ale tak naprawdę historia plastronów w przypadku Startu Gniezna kończy się na roku dwa tysiące siódmym. Później występowały już jednolite stroje, tak jak wspomniałem, zawodników w równych kewlarach. E, także, moi kochani, gorąco zachęcam do nabycia tego kalendarza. E, powiem nieskromnie, że jeden z kupujących powiedział krótko: on jest tak piękny, że nawet jak się rok skończy, to on będzie, nawet co tydzień będę zmieniał, żeby po prostu cały czas przypominać sobie historię naszego klubu i te plastrony będą mu towarzyszyły przez wiele, wiele lat, tak długo aż, nie wiem, <laughs> może ulegnie mm, zniszczeniu, bo wiadomo, to są tylko kartki. Natomiast y, życzę, żeby ten, ten plastron zagościł na ścianie każdego z Was, aby umilał kolejne, kolejne tylko i szczęśliwe dni w nowym, nadchodzącym dwudziestym trzecim roku. Czego Państwu bardzo serdecznie życzę. Zapraszam do subskrypcji kanału. Oglądajcie dalej, będzie mnóstwo ciekawych rzeczy, mnóstwo emocji. No i czekam na komentarze. Oczywiście myślę, że tylko same pozytywne, jak również negatywne, na które oczekuję, bo zmusi nas to do jeszcze większej i lepszej pracy. Dziękuję, zapraszam, do usłyszenia.